Zbyszek, jak to Zbyszek, oddał ci <laughs> Mamed hołd jako zawodnikowi MMA, ale powiedział barwnie, że boksersko to ty jesteś ogórkiem. <laughs> Tomek palnąłby cię, czy ciebie, czy Jurasa wszędzie, na klatce schodowej, w kinie, w teatrze. Powiedz, czy ty się czujesz ogórkiem, kiszonym czy marynowanym?
Ja myślę, że i to, i to.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty. Cześć, witam Was serdecznie. Najbliższy weekend, proszę Państwa, 24 lutego w Gliwicach wielka gala KSW. W głównej walce wieczoru starcie dwóch legend sportu walki w Polsce. Byłego mistrza świata w boksie w dwóch wagach Tomka Adamka i trzykrotnego mistrza KSW, legendę tej organizacji Mameda Khalidova. Pojedynek ten rozpala wyobraźnię fanów sportu walki. Witam was serdecznie teraz głównych bohaterów Mameda i Tomka. Cześć.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No, to dobrze. To może zaczniemy od starszego, Tomka Adamka. Tomek, pamiętam jak przed twoją walką z Arturem Szpilką w Krakowie rozmawialiśmy w dniu walki na śniadaniu w hotelu i wtedy powiedziałeś: Andrzej, wygram. Co on mi może zrobić? Czy to samo może też teraz powiedzieć? Wygram, Mamed, co ty mi możesz zrobić?
Słuchaj, zawsze z wielką wiarą do ringu się wchodzi zwyciężanie, no bo jeżeli myślisz dzisiaj, że przegrasz, to po co tam wchodzić? Ale wiadomo, że wtedy by nie byłem w dyspozycji, nie miałem swojego atutu. Tu jest dobrze, jestem na dobrym obozie. Tam też były troszeczkę te przygotowania, ale to nie ma co wracać to, co było. Było, jest musztarda po obiedzie, nie wraca się tego, co było. Jest co przed nami, czyli jest 24 i dyspozycja dnia. Jeżeli są moje atuty, no to wtedy jestem sobą i zwyciężam. No to jest Tomasz Adamek prawdziwy. Forma jest, jestem zdrowy. Najważniejsze, nie ma przeziębień, nie ma nic, jest pogoda jaka jest, ale jest w porządku, oby do 24. No i co, robota, gong i robota i wygra lepszy.
Teraz pytanie do Mameda. Rozmawiałem tydzień temu o waszej walce z Jurasem Jurkowskim i trenerem Zbigniewem Raubo. Zbyszek, jak to Zbyszek, oddał ci <laughs> Mamed hołd jako zawodnikowi MMA, ale powiedział barwnie, że boksersko to ty jesteś ogórkiem. <laughs> Tomek palnąłby cię, czy ciebie, czy Jurasa wszędzie, na klatce schodowej, w kinie, w teatrze. Powiedz, czy ty się czujesz ogórkiem, kiszonym czy marynowanym?
Ja myślę, że i to, i to. I taki, i taki. No. No jest ocena trenera, szanuję to. Okiem fachowca, który zna się na boksie, no jestem ogórkiem, ale ja nie zamierzam być bokserem. Ja jestem zawodnikiem MMA, który idzie spróbować w boksie z legendą tego sportu. I tyle, no, jest to próba swoich sił.
Tomek, teraz do ciebie. Mateusz Masternak, który sparował z Mamedem, przestrzegał, że nie można lekceważyć bokserskich umiejętności Mameda. Ta walka to dla niego 50/50. Jak ty sądzisz o tej prognozie?
Słuchaj, no, gdybym lekceważył przeciwnika, to byłbym niepoważny idiotą. No przecież to do ringu wchodzisz nie wiedząc, jak możesz zejść z ringu, czy o swoich siłach, więc zawsze jesteś w lepszej dyspozycji, gorszej danego dnia, ale zawsze trenujesz, bo pamiętać trzeba, że głowa jest jedna i głowy się nie da wymienić. <laughs> Wymienisz buty, rękawice, a jednak, słuchaj, nasze życie po karierze się kończy i trzeba żyć. I dziękuję Bogu każdego dnia, że ja mam dobrą pamięć, że nie mam problemu, wiesz, jakichś neurologicznych i tak dalej. Ostatnio robiłem nawet badania tu głowy, nie musiałem tego robić, ale zrobiłem sobie MRI, jest wszystko w porządku, no bo to jest najważniejsze zdrowie. Widowisko oczywiście dla kibiców będzie, no ale nasze zdrowie jest jedno i nie kupimy drugiego.
Mamed, mam świadomość, że nie zdradzisz planu taktycznego, ale czy przygotowujesz jakąś niespodziankę, pułapkę na starego lisa Adamka?
<laughs> Jako niespodziankę dla mistrza świata w boksie, walcząc w boksie, ja mogę sobie...
No ale na przykład Mateusz Masternak mówił, że możesz go zaskoczyć, że no, normalnie to bokserzy nie zadają takie dwa prawe proste i jeszcze jedna poprawka. No coś tam przypuszczam, że jednak będziesz miał w zanadrzu.
Będę po prostu, jakby to powiedzieć, no taktyki to jakby układać, jak ją układać tą taktykę, trzeba być. Ja musiałem dużo rzeczy zmienić u siebie, coś dołożyć. Ja tak naprawdę skupiałem się nie na tym, w większości skupiałem się na tym, żeby zacząć boksować inaczej, nie tak jak w MMA. To udało się, tak mi się nam cały ten zespół mój przygotowawczy, cały team brał w tym udział. Natomiast taktyka jest wyjść, to co zawsze robiłem, czy w MMA, to jest, ja też stawiam na szybkości. I tak jak Tomek powiedział, ta dyspozycja dnia będzie, ten dzień pokaże, kto jest szybszy tego dnia, no po prostu, kto ma lepszą dyspozycję dnia.
Tomek, walka będzie rozgrywana w klatce. Jak ty się w niej czujesz?
Słuchaj, no, zwierzęciem nie jestem, bo nie byłem, tak? Ale wiesz, jak się wchodzi do klatki, to już nie pamięta, nie widzisz, że jest klatka, że jest siatka naokoło, czy to ring, no. Patrzysz w przeciwnika, patrzysz stajesz jego twarz i ścinasz kąty, szachujesz, to już nie ma tak naprawdę znaczenia, czy koło, czy kwadrat, czy prostokąt. Najważniejsze, tak jak mówię, no, dyspozycja dnia i świetne widowisko i to kibice chcą zobaczyć i mam nadzieję, że im to damy i że będą jeszcze długo pamiętać po naszej walce, że byli tacy Mamed i Adamek, gdzie się fajnie pobili i dalej są przyjaciółmi.
Tomek, jak z twoją szybkością, czy nadal jak w starych dobrych czasach jesteś w stanie w sekundę doskoczyć do kontaktu i zgasić światło?
Jest dobrze, no bo gdyby tak nie było, to bym... Jest speed, no słuchaj, trzeba się obudzić 24, no bo wiadomo, jeszcze jest tydzień, ale jest wszystko w porządku, by gdzieś tylko nie złapać jakiegoś przeziębienia, no wiemy, jaka jest pogoda. No trzeba uważać i mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze.
A jak te twoje stare kości, no jednak 5,5 roku nie walczyłeś, czy tam trzeszczą, czy już naoliwiłeś trochę?
Tego się nie zapomina, to tak jak ty mikrofonu, no za 10 lat siądziesz na mikrofon, też będziesz, no w sporcie troszeczkę inaczej, ale to jest kwestia tylko gdzieś tam dni i wchodzisz, to jest nawyk, no od 12 roku życia walczysz. Tak jak mówię, tego się nie zapomina.
Słuchałem jednego z wywiadów z wami. Tomek mówił, że jadąc samochodem często odmawia różaniec. Mamed, ty mówiłeś, że słuchasz Koranu. Przed walką już w szatni będziecie robić to samo, żeby się skoncentrować? Jak będą wyglądać te ostatnie minuty przed walką?
Było pytanie jeszcze.
No to w ostatniej minuty już myślę.
Mamed, słucham najpierw ciebie.
Ja w szatni już zajmuję się tylko rozgrzewką, tam wtedy już nie mam jakby. Modlitwa jest, 5 razy dziennie się modlę muzułmanin, więc w modlitwie robię sobie modlitwę na czas, a w szatni jak już jest skupienie, przygotowanie na rozgrzewkę i docelowo do walki, to atmosfera w szatni jest taka jak wszędzie. Rozgrzewamy się, odpoczywamy.
Tomek, a ty?
Andrzej, no modlić się trzeba całe życie, to nie to, że przed walką będę mówił, Panie Jezu, dejże wygrać, mówi, <laughs> no to nie ma tak, trzeba się modlić całe życie, całe życie i tak robię i będę robił i tak robią moje dzieci, żona. No wiadomo, jest to siła, Bóg daje siłę i tak zawsze szedłem przez życie i idę, pokazując też to moim dzieciom. No bo tak jestem wychowany.
Panowie, wiem, że nie jesteście hazardzistami, ale gdybyście mieli stawiać u buchmacherów symboliczną złotówkę, to jaki wynik byście obstawili? Mamed.
Nic bym nie ostawiał, panie Andrzeju, tak, czy wyobrażając sobie, czy nie wyobrażając, tego bym nie zrobił i nie radzę tego.
Tomek?
Znaczy, słuchaj, Andrzej, nigdy tego nie robiłem, nie jestem hazardzistą, ale postawiłbym na ciebie.
Na mnie? Na Mameda czy na mnie?
Tak, Andrzej, zawsze, zawsze byłeś wielkim wojownikiem i dobrym biegaczem.
Słuchaj, zmierzymy się na korcie tenisowym. Zresztą podobno mam komentować, już dostałem taką propozycję wielkiego debla, w którym będzie między innymi brał udział Mamed. Dobrze, Mamed. Jeszcze nie było walki z Adamkiem, bo rozmawiamy przed pojedynkiem, a już do ciebie rwą się kolejni przeciwnicy bokserscy, no między innymi były mistrz świata Krzysztof Diablo Włodarczyk. Podobno obiecałeś mu, że z nim powalczysz. Tak było?
Andrzej, panie Andrzeju, pierwszy raz coś takiego słyszę, w ogóle nie było rozmowy na temat walki z Krzysztofem. W ogóle nie było nawet pomysłu takiego, ja nawet nie słyszałem o tym, żeby miał z nim walczyć. Jedynym celem moim, i który sobie gdzieś mi tam zaświeciło w głowie, to była walka z Adamkiem, Tomaszem. Natomiast dalej co będzie, teraz w tej chwili skupiam się na tej walce i po tej walce dopiero będziemy patrzeć, co będziemy robić, ale po prostu to jest, mówię, to jakieś nowe wyzwanie chciałem mieć, jakiś challenge, po prostu wyskoczyłem na boks i udało się doprowadzić do takiej dużej walki. Cieszy mnie to bardzo, ale ja jestem zawodnikiem MMA. Już tam te 3-4 miesiące trenuję tylko boks, już tęsknię za MMA, więc po tej walce wracam do swojej dyscypliny.
Czy w waszym kontrakcie jest jakaś klauzula rewanżu?
Coś tam jest. Bo to już ja nie zagłębiałem się w to, to Martin musiałby to skomentować.
Dobrze.
Martin Lewandowski.
Słuchajcie, czego wam życzyć przed tą walką?
Przede wszystkim zdrowie, myślę, że to jest najważniejsze dla nas wszystkich. Ja też wszystkim zdrowia życzę. I przede wszystkim schodzą głosy, że jesteśmy za spokojni, za mili dla siebie i tak dalej. Że my dopiero pokażemy, jak wyjdziemy do klatki, pokażemy to, co potrafimy. To, że rozmawiamy ze sobą jako normalni ludzie, chyba w tych czasach się zrobiło to takie trochę dziwne dla ludzi, że mamy ze sobą walczyć i jeszcze ze sobą normalnie rozmawiamy. Sport to jest kultura, to jest dyscyplina. To, co mam pokazać, pokazujemy w klatce, w ringu i tak dalej, więc przyjdźcie na galę, obejrzyjcie w telewizji. Starcie dwóch sportowców. Zapraszamy i pozdrawiam.
Dobrze, Mamed, dzięki ci serdeczne. Trzymajcie się. Do zobaczenia, aby to była walka, która rozgrzeje widownię. Dzięki serdeczne.
Dzięki, trzymajcie się.
Cześć, cześć. Tomek, podobno znasz już nazwisko kolejnego rywala na gali Fame MMA. Czy coś ci nazwisko to mówi, czy to jest dla ciebie jakiś anonim?
Andrzejku, zawsze skupiam się na tym, co mam teraz robić i skupiam się na walce z Mamedem Khalidovem. Nie mogę dzisiaj patrzeć, co będzie tam za 4-5 miesięcy. Skupiam się na danej pracy, która mnie czeka i to jest moja odpowiedź. Nigdy nie robiłem tak, nie szukam czegoś tam daleko, jak jest coś przede mną, więc byłby niepoważny, gdybym inaczej myślał.
Jasne, dobrze. Powiedz, co ci życzyć przed sobotnią walką?
Słuchaj, no co najważniejsze jest zdrowie, abyśmy weszli do ringu zdrowi, pokazali piękny, piękny sport, wymianę ciosów, zeszli zdrowi z ringu i wrócili do domu, czyli ja do USA, Mamed do siebie.
No to tego wam życzę. Dziękuję Tomkowi, dziękuję Mamedowi. Trzymajcie kciuki, oglądajcie tę walkę. No to jest historyczne wydarzenie. Cześć i do zobaczenia.
Pozdrawiam, dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia już na gali.
Dzięki, cześć, cześć.